Więc postanowiłem nakręcić ten YouTube, bo chciałem się wygadać. Pomyślałem, że YouTube może być taką platformą do wygadania się. Więc mój pracodawca postanowił dać mi tydzień urlopu. Bardzo to ładnie ze strony mojego pracodawcy, a ja mówię, że może tak by przesunąć ten urlop do 2028 najlepiej, bo i tak nic nie można robić. No nie, no ale trzeba wziąć. No to okej, no to wezmę. No to czym się ten urlop będzie różnił od, nie wiem, 12 miesięcy, które spędziłem w domu w większości. Każdy dzień jest taki sam, niedziela jak piątek, piątek jak niedziela. Ale tak jak powiedziałem, nigdzie pojechać nie można. Pojechałem w poniedziałek do miasta w Anglii, spotkać się z kolegą. Organizacja tego to była organizacja wyprawy na Kilimandżaro. Rezerwacje trzeba robić. Jeszcze z uwagi na to, że ja pracuję na kolei, musiałem się ukrywać, bo wiadomo, łamałem prawo ze Szkocji do Anglii. Ale cóż, postanowiłem pójść do sklepu dziś. Mówię, uzupełnię zapasy w szafkach. Kolejka jak w czasach PRL-u. W Społem rzucali kawę i cukier. Ale kolejki nie dlatego, że są jakieś specjalne, nie wiem, produkty na półkach, tylko ludzie stoją i czyszczą te koszyki, spryskują tymi płynami, leją się tym żelem na prawo i lewo. No też rozumiem. Więc potem pomyślałem sobie, pojadę sobie autobusem na plażę. Oczywiście maskę na gębie nałożyłem. Rozglądam się wokół i siedzą takie brzdące gówniary. Rzęsy mają takie długie, że w ogóle nie wiem, jak mogą otworzyć oczy. Paznokcie to w ogóle takie długie jak szczudła. Makijaż nałożony szpachlą. I masek nie mają. No bo masek nie mogą nosić, bo przecież makijaż mi się zleje. No ale cóż. Dla mnie takim dzisiaj folklorem dnia to było pójście do sklepu polskiego. Takie wiecie, per pani, per pan. Takie grzeczne ekspedientki, takie miłe panie. To tam 10 plasterków szynki kupię, albo tam 10 plasterków sera. Ale to też pamiętam w tłusty czwartek, to pani powiedziała, to pan pączka nie kupuje? No nie, no nie, nie jem pączka. No ale to na szczęście. No to kupiłem pączka na szczęście. No zjadłem tylko pączka, jakoś to szczęście na razie mnie nie przytłoczyło. No ale cóż, może to nastąpi wkrótce. I tak życie się toczy i toczy. Co to robić w tym lockdownie?